Postępujcie jak dzieci światłości.
Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda.
My, chrześcijanie dwudziestego pierwszego wieku, jesteśmy powołani, aby być światłem, ale uwarunkowani własnymi ograniczeniami, przytłoczeni zewnętrznymi okolicznościami, możemy czuć się do tego niezdolni. Jak iść, zachowując nadzieję, niezależnie od lęków, które czasami wydają się dominować?
Chodzi o ciągłe podążanie naprzód, o nieustanny wzrost w poznawaniu Boga i Jego woli, która jest miłością, dzień po dniu zaczynając od nowa.
Co daje nam prawdziwą radość?
Przeżyte Słowo Boże, które oświeca nas i umożliwia dawanie świadectwa prawości i sprawiedliwości i prawdy wśród zagubionej ludzkości, której jesteśmy częścią.
Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, co zrobiłby Jezus, gdyby był na moim miejscu?
Chiara powiedziała do młodych.
Świętość osiąga się żyjąc Ewangelią. Przynoszę wam nie tylko słowa zachęty, ale samą Ewangelię. To prezent, który chciałam wam zrobić. Ewangelia była, jest i pozostanie księgą przemieniającą życie pojedynczych ludzi i całych społeczeństw. Należy karmić się nią od najmłodszych lat, aby się uświęcić i zmieniać świat. Życzę wam, abyście tak dobrze żyli Ewangelią, aby każdy, kto was zobaczy, mógł powiedzieć: oto drugi, mały Jezus, przechodzący przez tę ziemię.
Propozycja. Poświęćmy ten miesiąc wymianie lub podarowywaniu Ewangelii jako zobowiązanie do wspólnego życia jej słowami.